Vlas Coteck zagra dwa utwory oczywiście. Swój autorski, czyli Psychoza, oraz zespołu Rezerwat Zaopiekuj się mną. Zapraszam serdecznie.
Co ci to miasto dało, to ciasteczko?
Wokół mnie gorąco, bezpiecznie. Słońce topi serce bajecznie. Uwielbiam cały świat za dobre słowo. Ubóstwiam ciebie tak kolorowo. Zaopiekuj się mną, ja przytulam. Zaopiekuj się mną, mocno tak.
Obok. Już nienawidzę cię. Tak kolorowo. Zaopiekuj się mną. Ja nie będę chciał. Zaopiekuj się mną. Północ głucha cisza, W głowie wrzask, jak uciszyć go mam. Kolejny krok, kolejny łyk, powoli kończy mi się płyn, brak sił. Chyba mam déjà vu, rozniecam ogień, każdy jest wrogiem, prosta droga w dół. Chory mózg, chore ciało nie pozwala myśleć jasno, woła szeptem o lekarstwo żyły barwią się na czarno. Ciężkie myśli pełne nienawiści, przejęta kontrola, odepchnięta obrona, dzika paranoja coraz więcej żąda. Jeszcze jedna doza i budzi się druga strona. Miesza się noc i dzień, złowrogi cień pochłania przestrzeń, zabiera tlen. Każą trwać, każą się śmiać, do snu przenosi znowu zakaz. Przestałam już spać, z bardzo daleka twój głos dociera, nie rozpoznaję słów. Ja tak nie ma szans złapać balans, gadam zagubiona, półświadoma, sama sobie zostawiona. Obłęd w oczach, obca mowa, oczy nadmierze tytuł, ulatuje w pustego i zawracam głowę, serce przestaje się oddech. Nie budźcie mnie, nie budźcie mnie. Chory mózg, chore ciało nie pozwala myśleć jasno, woła szeptem o lekarstwo, żyły barwią się na czarno. Ciężkie myśli pełne nienawiści, przejęta kontrola, odepchnięta obrona. Dzika paranoja coraz więcej żąda. Jeszcze jedna doza i budzi się druga strona.
Dziękuję bardzo.
Nadszedł ten moment.
Podsumowania przeglądu zespołów rockowych Rokowisko dwa tysiące dwadzieścia pięć, którego organizatorem jest Łódzki Dom Kultury, a partnerem Łódzkie Stowarzyszenie Muzyczne Ocalić od Zapomnienia. Zapraszam na scenę organizatora, dyrektor Łódzkiego Domu Kultury, panią Monikę Motosiewicz. Zapraszamy też gościa specjalnego, radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego, pana Jacka Sokalskiego. Zapraszam także pana Marka Skłodowskiego, wiceprezesa Łódzkiego Stowarzyszenia Muzycznego Ocalić od Zapomnienia.
I myślę, że też ważne osoby musimy zaprosić, czyli jury, które oceniało wasze występy. Także zapraszam serdecznie na scenę pana Zygmunta Wieszczaka, pana przewodniczącego dzisiejszego spotkania,
Zygmunt Wieszczak.
pana Wojciecha Chomickiego i Rafała Songana.
Mhm.
Kolorystycznie bardzo dobrze komponują.
Tak, tak.
Okej.
Dzień dobry, jeszcze raz się witam z Państwem. Mieliśmy bardzo trudne zadanie, powiem Wam, bo było trzydzieści trzy kapele zgłoszone, z czego wybraliśmy sześć zespołów, które się dzisiaj zaprezentowały. No i niestety musieliśmy z dwóch zrezygnować, za to cztery zostały wyróżnione. Decyzją jury nagrody są następujące.
Nagroda specjalna dyrektora Łódzkiego Domu Kultury w wysokości tysiąc złotych.
Zespół Vlas Coteck.
Zapraszamy na scenę.
Vlas Coteck na płotek. Gratulacje.
Tak, pokażemy to tak na potwierdzenie.
Kolejna nagroda.
Trzecie miejsce, nagroda o wartości dwóch tysięcy złotych, czyli sesja fotograficzna.
Zespół Fishland. Wishfulland, Wishfulland dokładnie. O, zapraszamy na scenę. Gratulacje. Tak. I kolejna nagroda.
Drugie miejsce, nagroda o wartości czterech tysięcy złotych, sesja nagraniowa w studiu.
Zespół Reckless.
No nieukrywany temperament na scenie.
Gratuluję.
Gratuluję za temperament i za podejście.
Proszę bardzo, tutaj razem wspólnie dla Was prezent.
Brawo. I kolejna nagroda główna.
Najważniejsza. Pierwsze miejsce, nagroda o wartości sześć tysięcy złotych, możliwość nagrania teledysku.
Zespół Szajs.
Trzeba być nieźle porąbanym.
Gratulacje. Okazuje się, że szybko, to znaczy dobrze.
Czasami. Czasami.
Mieliśmy nadzieję, że wygracie.
Dodatkowa nagroda.
Chciałem oczywiście powiedzieć, że jak najbardziej y, nagrodą taką dodatkową, bonusem, nie wiem jak to nazwiemy, wyróżnieniem, no to jest oczywiście dla dwóch y, pierwszych miejsc. Y, Jutro występ przed koncertem głównym zespół Szajzy Reckless, tak? Zapraszamy. Jeszcze szczegóły techniczne bardzo bym prosił, żeby liderzy do mnie przyszli po całej uroczystości. A wszystkim serdecznie gratuluję, super, jesteście wspaniali i w przyszłym roku już rozmawiamy o tym, że formuła będzie bardziej już mniej historyczna, bardziej współczesna, to znaczy chcemy, aby Rockowisko przekształciło się głównie w festiwal młodych zespołów. Natomiast w tym roku świętujemy czterdziestopięciolecie, na które jesteście wszyscy oczywiście zaproszeni. Także jutro się widzimy, mam nadzieję, na koncercie. Pozdrawiam serdecznie.
A ja, drodzy, chcę Wam jeszcze raz serdecznie pogratulować. To piękny widok widzieć Was tutaj. Myślę, że zaprzyjaźniliśmy się już dzisiaj, Wy z nami, z Łódzkim Domem Kultury, czego sobie życzymy bardzo, abyśmy spotykali się, realizując koncerty, wydarzenia artystyczne. Bardzo wszystkim gratuluję. Rozmawiałam z jury. Oczywiście domyślacie, że z przyczyn służbowych nie mogłam uczestniczyć w przeglądzie, choć bardzo chciałam. Rozmawiałam z jury. Okazuje się, że naprawdę poziom był bardzo wyrównany. Każda grupa, zespół był bardzo oryginalny, osobliwy w swojej twórczości, także bardzo Wam gratuluję i cieszę się, że Wy, młodzi ludzie, uczestniczycie w realizowaniu naszych przedsięwzięć. Myślę, że będziemy oczywiście kontynuować. Informujcie, mówcie o naszej inicjatywie, zaglądajcie też nas, na nasze media społecznościowe. Jesteśmy instytucją, jesteśmy Domem Kultury, Wojewódzkim Domem Kultury, który realizuje podstawowe zadania kulturalne, artystyczne, a przede wszystkim chce być razem z Wami.
Dzień dobry. Po tak pięknym wystąpieniu pani dyrektor to trudno coś do, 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 dorzucić, tak? Ja, no właśnie. I teraz ten aspekt finansowy. E, ja muszę się, mogę, mogę się pochwalić, że z, de, ile lat temu daliśmy początek tej imprezy, imprezy z panią dyrektor razem, kilka lat temu. Ta impreza była, ten festiwal był organizowany z, przez kilka lat, on później niestety pandemia spowodowała, że festiwal y, zaprzestał i ja się bardzo cieszę, że on został z powrotem reaktywowany. Ja powiedziałem razem, dlatego że pracowaliśmy razem. Ja byłem dyrektorem Łódzkiego Domu Kultury, pani dyrektor była zastępcą przez wiele, wiele lat. Z tego bardzo się cieszę, że z powrotem jesteśmy tutaj, z powrotem możemy jakby rozwijać te młode talenty. I teraz mój akcent, tak? Pani dyrektor mówi o, o tym, że, że Trzeba kasy, a ja jestem radnym Sejmiku Województwa Łódzkiego i właśnie my głosujemy na tą kasę dla takich instytucji. I tu chciałem Państwu złożyć deklarację, że kolejna edycja się odbędzie na pewno i będziemy walczyć o to, żeby tej kasy było jeszcze więcej, tak, na tym sejmiku tutaj podnosząc ręce w, w trakcie głosowania nad ustawą budżetową. Taką deklarację składam. Dziękuję bardzo.
No i drodzy Państwo, dziękuję oczywiście wszystkim wymienionym obecnym tutaj partnerom, jury, wszystkim, którzy angażowali się w przygotowanie, przeprowadzenie dzisiejszego projektu, tak to nazwijmy. No i przede wszystkim dziękuję mojemu wspaniałemu zespołowi, który od początku organizował, prowadził, jest. Ja mogłam dzisiaj spokojnie przyjechać i wiem, i wiedziałam, byłam spokojna, że to wszystko przebiegnie prawidłowo. Bardzo Wam wszystkim dziękuję.
Teraz chyba sesja właśnie foto, tak fotograficzna, zdjęcia, reporterzy, zapraszamy.
Tak, no właśnie, może, może byś, może tak mikrofony, tak ustawiamy.
A w międzyczasie jeszcze, jak tutaj trwają zdjęcia, zespoły nagrodzone zapraszam serdecznie do koleżanki Katarzyny, która właśnie macha tutaj.